No i część druga.
O Boże.
I słychać szum. Jak pięknie pszczoły na dzień. A, to dzisiaj już drugi mamy, to już nie jest Dzień Dziecka.
No tak,
Tak, o. Pszczoły z samego rana szaleją, zbierają pyłek. Ale zobaczymy tutaj. O, właśnie tak. Pomarańczowy pyłek. Tutaj działają od samego rana. O, to jest bardzo pracowite owady.
Ale szum.
No nie, szumią niesamowicie. <laughs>
No.
Ale już jak widać, już zebrały większość pyłku.
To jest pszczółka.
Mniej więcej gdzie jest pszczółka, to ją może sfilmujemy. O, to tam strasznie niziutko to. No. Takie zakątki pszczele.
O tu.
Tam jeszcze przejdziemy.
Lata dookoła.
O. To przejdziemy. A tutaj zobaczymy na córki ul.
To mój ból.
<laughs> Po południu nagramy coś z ula.
Wchodzą, wychodzą.
Latają z pyłkiem różnym, czyli żółtym, czarnym czy fioletowym. Karagana przekwitła. Już zaczyna nasienić, ale jakoś z karagany nie wiemy czemu, ale pszczoły nie bardzo.
Widzę jakby tylko
No i tutaj zaczynają się maki.
pięknie.
Maki. No i tutaj druga strona pasieki.
A jak, a jak było Boże Ciało, no to ich nie było.
Nie.
Tylko musieli się pojawić po Bożym Ciele. O i tu pszczoła siada do maka.
No i tutaj już pszczółka w maku. No jakby co to? Taka stołówka dla pszczół.
Czerwiec dobrze się zapowiada.
Tak. <laughs> Chociaż maj też był fajny. Ale tutaj już jak widać przekwita to wszystko. Nasionka. O. I tutaj mamy po środku, to jest odkład. Przeszalały pszczoły. Naprawdę tutaj będzie rekord.
Odkład.
Odkład ubiegłoroczny, ale przoduje w miodzie.
Cztery.
Także pszczoły, jeżeli wylatują, czy na pożytek tam jakiś taki większy, mogą się tu posilić. O, o pomachaj, możesz pomachać, tak. Ogródek i facelia z gorczycą.
Co same żółte truskawki.
No. A tu już zaczynają wiciokrzewy szaleć. O, to tylko dla nich. Czasem o jeszcze o dwudziestej drugiej słychać, że pszczoła lata i coś tam sobie zbiera.
A co ty robisz?
I... O, jednak nie zmarzło całkiem. Widzisz, są owoce na, na tym drzewku. Zapom- to nie aronia, tylko... Jak?
To, to można jeść?
Tak. Zmarzło, ale widzę, część owoców ma.
To idę.
Zapomniałem, jak się nazywa to drzewko. No i dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy.